Trzy filmy Tima Burtona, które zasługują na zdecydowanie większą popularność. Numer trzy. Ed Wood, czyli historia najgorszego reżysera wszechczasów, w którego tutaj wciela się młody Johnny Depp. To mój taki comfort film, który zawsze poprawia mi humor, ale też piękna i zabawna historia o tym, że wspólne zajawki budują najlepsze przyjaźnie. Fun fact, Martin Landau zgarnął Oscara za rolę w tym filmie i totalnie słusznie, bo Bela Lugosi, czyli kultowy Dracula, to najlepsza postać całego filmu. Dwa. Duża ryba, czyli kolejny niedoceniony film, który wizualnie wygląda tak pięknie, że dosłownie każdego screena można by sobie ustawić na tapetę. Przedstawia historię Edwarda, który przez całe życie opowiadał swojemu synowi różne dziwaczne historie ze swojego życia i kiedy ten niestety umiera na raka, jego syn chce się dowiedzieć, ile prawdy było w tych wszystkich bajkach. Wzruszająca historia z pięknym przekazem, totalnie polecam każdemu. No i mój ulubiony Burtonowy film, czyli Jeździec bez głowy. Johnny Depp jako Ichabod Crane przyjeżdża do miasteczka Sleepy Hollow, żeby rozwiązać zagadkę tajemniczych morderstw, za którymi według mieszkańców ma stać bezgłowy jeździec, który ukrywa się w tamtejszych lasach. Jeśli lubicie takie mroczne kryminały w gotyckim wydaniu, ale też duchy i wiedźmy, to na pewno Wam się spodoba. Ja wracam do niego co Halloween i jeszcze mi się nie znudził.